Cześć, widzieliście może nową ładowarkę od RedMagic? RedMagic GaN Dao 150W. Wysoka moc, nowość w sensie budowy, bo jest w pełni konfigurowalny ekran LCD, efekty świetlne RGB, metalowy przezroczysty projekt. Teraz na stronie RedMagic do 31 marca jest promocja na tą ładowarkę 20 euro. Można zaoszczędzić i do tego bezpłatna wysyłka. Bardzo ciekawie to wygląda, powiem Wam, i sam się zastanawiam nad zakupem tego modelu.